Cześć! Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak montuję rower na packrafcie. Chodzi o to, żeby ten rower trzymał się stabilnie, żeby nie spadał z niego, nawet jak zahaczymy się o jakąś gałąź, żeby w razie nieoczekiwanej wywrotki łatwo można było z powrotem obrócić, żeby się wszystko trzymało. A z drugiej strony, żeby to montowanie nie było problematyczne, żeby to się mogło odbyć szybko, a także demontaż, żeby to zrobić sprawnie, bezproblemowo i bez tracenia zbędnego czasu. Pierwsza rzecz to róbmy to nad brzegiem rzeki czy jeziora, najlepiej bezpośrednio na wodzie. Jeżeli zrobimy to kilka, kilkanaście metrów dalej, no to trzeba będzie to wszystko przenosić, targać, a to nie jest ani bezpieczne, ani poręczne. Także kładźmy sobie packraft na wodzie. Jeśli chodzi o przygotowanie roweru, to zdejmuję wyłącznie przednie koło, to wystarczy i co najwyżej obniżam siedzenie. Siedzenie i już rower jest gotowy, żeby go położyć na packrafcie. Jeśli jest to rzeka bez przeszkód albo jezioro, no to ustawiam rower, kładę go po prostu tak w poprzek, tak? Czyli w ten sposób. Kierownica naprzód idzie. Pamiętamy, żeby przerzutką do góry. Przerzutka do góry. Obracamy sobie ten pedał, żeby tu nie przeszkadzał. Sprawdzamy, czy nie ma tutaj żadnych elementów, które mogą ukuć packraft niepotrzebnie. Tu ta nóżka, tu nic nie przeszkadza. Wszystko jest ok. Kładę go na dziobie, tak? Na dziobie. Kierownicę skręcam i jest. Przednie koło kładę tu. Na razie bez mocowania. Pokazuję Wam, jak to wygląda. Im dalej do przodu go posuniemy, cały ten układ, o tutaj, na dziób, tym będziemy mieć więcej miejsca. Akurat w przypadku Sigmy TXV tego miejsca jest naprawdę dużo. Zobaczmy, czy to się trzyma. Powinno się trzymać bez przywiązywania. Tutaj wody jest bardzo mało.
No ale wystarczająco, żeby sprawdzić ten układ. Nie przechyla się na żadną stronę, troszeczkę idzie mi w tą stronę, więc mogę troszkę go cofnąć, ale podnosimy, przenosimy troszeczkę, nie suwamy, tak? Dobra, zobaczmy. Jeszcze troszeczkę. No tak. O. Jest idealnie, jest idealnie. A teraz jak przymocować rower, żeby on nam się nie zsunął, kiedy zahaczymy jakąś przeszkodę. Do tego celu używam takich taśm, takich troków z zaciskami plastikowymi. To jest dużo lepsze od sznurków, jakichś gum, bo nie robię żadnych supełków, bo supełki może i łatwo się zawiązuje, ale z odwiązaniem może już być problem, zwłaszcza kiedy wszystko się pomoczy. Każdy packraft ma takie uchwyty, 4, raz, 2, 3, 4 z przodu i my będziemy wykorzystywać, ale chyba tylko te dwa. Przewlekamy przez to ucho tasiemkę, przewlekamy ramę packraftu, łapiemy też to koło i od dołu i z góry zaciskamy, ale nie za mocno, bo jeszcze z drugiej strony robimy to samo. A zatem przewlekam, łapię ramę, łapię to koło przednie i zaciskam. Teraz mogę trochę mocniej z jednej strony i poprawiam z drugiej. Już mogę trochę mocniej, tak? I jeszcze z tamtej strony poprawię. Tak jest. I gra. I to jest wszystko. Ważne, że kierownica nie jest skręcona w dół, tylko w górę. Przytrzymuje ją to przednie koło. I kierownica nie może być tutaj na odwrót, dlatego że będziemy haczyć wiosłem.
Więc ten układ mi się bardzo sprawdza. No dobrze, ale są czasem sytuacje, kiedy ten układ jest za szeroki, bo jednak trochę wystaje ten rower na boki, tak, packrafta, a jak mamy rzekę z przeszkodami, no to możemy zahaczyć. Więc wtedy ustawiam rower wzdłuż. Czyli zdejmuję, zobaczcie, jak to się szybko demontuje. Ciach. Druga strona. Nie muszę odwiązywać żadnych węzełków. Zdejmuję koło i zdejmuję rower. W zasadzie po prostu go przekładam. Kładę go wzdłuż. Ucieka mi packraft. Przejdziemy na brzeg. O tak. Śmiało możemy go położyć tutaj na dziobie, tak? Sprawdzamy tylko, czy nie ma tu niczego, co go może przekłuć. Znów obracam kierownicę, żeby nie moczyła się w wodzie. Ona może wystawać do przodu. Im dalej wystaje, tym więcej mamy miejsca na nogi. Tak. Cały ten układ znów jest stabilny. Tylko trzeba go związać tasiemkami. A zatem. I już wszystko trzyma się dobrze. Śmiało mogę wsiadać. Zdejmę buty, bo nie chcę tutaj namoczyć. O. I gdyby tylko było tu więcej wody, to oczywiście bym popływał. I jeszcze uwagi końcowe, jak kończycie spływ, to nie szurajcie tym packraftem, nie ciągnijcie tego po brzegu, tylko podnosimy, unosimy. Jak układ jest dobrze zamocowany, podnosimy ten rower razem z packraftem. Nie ma problemu i sobie przenosimy, odwiązujemy tasiemki.
Raz, dwa i po sprawie.